Hejka na kanale Maja Maja Loczek. Dzisiaj będziemy nagrywać odcinek, jak mała Oliwka złamała nóżkę. No to zaczynamy. Dobra. Mamo, mamo, no co, o co chodzi? No bo mi się nudzi. <coughs> Chora jesteś? <coughs> Tak. No dobrze. Proszę, idź do pokoju. Dobrze. Mamo, zimno mi. Okej, no dobrze. Ale super, dzisiaj jest dzień. Okej. Przepraszam, że odgłosy w tle, ale mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Jestem trochę chora. No i po moim kanale widać, że jestem dziewczynką. Co wy tu robicie? No, miałam nadzieję, że mi pomożesz w czymś. W czym znowu? No w czymś chodź. A gdzie ty mnie popychasz? No gdzieś. Dobra, chodź, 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 chodź. A no patrz, ile tu jest torcików. Powiedziałam, że nie możesz jeść słodyczy. Ale ja to lubię słodycze. Dobra, tylko jedno. Nie. <gasps> Pyszna! <coughs> Zaktusiłam się. No dobra, no przestań już. Dobra, popilnuj małej, okej. No, musimy chyba do pracy. Dzieci, musimy do pracy. Popilnujcie małej i swojej siostry młodszej, starszej, no bo ona jest chora, okej. Okej, poczekajcie, bo mi tu się coś zrobiło złego, matko. Okej.